Dzień dobry, mam dziś dla Was przepis na takie małe czekoladowe ciasteczko. Tak, to jest właśnie to z tych, które jak czasami chodzi coś za mną, a już szczególnie jak za moją córką chodzi taka ochota na małe, słodkie co nieco, to zawsze, gdy zrobię lava cake, to to jest właśnie ten pomysł trafiony w dziesiątkę. Co to jest lava cake? To jest takie małe właśnie czekoladowe ciasteczko, które z zewnątrz wygląda jak ciasto czekoladowe, a w środku ma płynną, gorącą czekoladę i jest podawane na ciepło. To tak na wypadek, gdybyście nie znali tego ciastka. Natomiast jeśli znacie to ciastko i kupujecie je w restauracjach, no to powiem Wam, że wcale nie jest tak łatwo przygotować tę doskonałą wersję. Ja 7 lat temu już jeden taki film przygotowałam dla Was, jak przygotować takie domowe lava cake, natomiast dzisiejsza wersja jest tak dopracowana na maksa, ponieważ przez te 7 lat ten przepis ewoluował, rozwijał się. Ja sprawdzałam różne składniki, sprawdzałam, jak się będzie zachowywać w różnych temperaturach i dziś mam naprawdę coś idealnego, coś, czego nie powstydziłaby się żadna restauracja. Ciastko przygotowuje się bardzo szybko i bardzo łatwo, zatem zapraszam Was na film. No to teraz o tych do dzisiaj tajnych składnikach, ale od dzisiaj już są jawne i publiczne. Zacznę od czekolady. Wybierając czekoladę do przygotowania lava cake, ważne jest, żebyście wybrali jakościowo dobrą czekoladę, bo z czekolady tej najtańszej, tej najbardziej zwykłej, albo jeszcze nie daj Boże z wyrobów czekoladopodobnych nie zrobicie sobie dobrego ciastka lava cake. I tak, ja mam tutaj dwa rodzaje czekolady. Czekoladę mleczną o zawartości masy kakaowej minimum 30% i zawartości masy mlecznej minimum 20% oraz czekoladę gorzką o zawartości kakao minimum 70%. Łącznie tej czekolady jest 100 gramów, po 50 gramów czekolady mlecznej i 50 gramów czekolady gorzkiej. I jeśli użyjecie czekolad o podobnych parametrach, to gwarantuję Wam sukces lava cake. To naprawdę wspaniałe ciastko. Nie ma co tutaj oszczędzać i kupować najtańszą czekoladę. Nie oszczędzajcie na sobie, nie oszczędzajcie na tym, co przygotowujecie w domu, bo za to samo ciastko w restauracji naprawdę zapłacicie więcej niż za te 4 ciastka, które przygotuję tutaj z tych wszystkich składników. A co jeszcze będzie potrzebne?
50 gramów masła. Masło powinno być w temperaturze pokojowej, bo wtedy o wiele łatwiej Wam się będą łączyły składniki. 3 jajka, jajka w rozmiarze M i te też powinny być w temperaturze pokojowej, czyli wystarczy, że takie jajka wyjmiecie jakieś 2-3 godziny przed przygotowaniem ciasta, no a masło, jeśli jest tak pokrojone w mniejsze kawałki, wystarczy pół godziny. Kolejny składnik to mąka. Mąka pszenna, tortowa, najbardziej popularna, czyli 405 albo 450, jeśli chodzi o typ, i tej mąki jest 40 gramów. I cukier. Cukru mam 50 gramów, ale to powinien być cukier drobny, absolutnie nie puder i absolutnie nie ten zwykły, normalnej rafinady cukier. I ostatni składnik to jest sól. Dlaczego dodaję sól do słodkich wyrobów? Bo sól bardzo podbija smak, szczególnie właśnie czekolady. Tej soli potrzeba dosłownie, no może 2-3 szczypty, tak na czubku łyżeczki, ale ona jest naprawdę bardzo potrzebna. I jeśli chodzi o składniki na lava cake, na samo ciasto, to już jest wszystko, chociaż mam tutaj jeszcze masło, które jest niezbędne, konieczne do wysmarowania foremki, w której będziecie piekli lava cake. No właśnie, teraz kilka słów o foremkach. Zawsze, gdy przygotowywałam lava cake, przygotowywałam je albo w porcelanowych, albo w szklanych kokilkach. Niestety ani porcelana, ani szkło nie nagrzewają się tak szybko i tak dobrze, a lava cake się piecze bardzo krótko, żeby mi odpowiednio wypiekły się brzegi i żeby środek w tym czasie mógł zostać właśnie taki jeszcze mocno płynny i żeby dużo tego mocno płynnego środka zostało. Zatem pomyślałam, no zaraz, przecież metal się świetnie, szybko nagrzewa, szybko mi spiecze te brzegi. No i wzięłam sobie takie metalowe kubeczki do pieczenia babeczek. Upiekłam w nich lava cake i to się okazało właśnie być tym. Potem rozmawiałam ze znajomym kucharzem i on mi powiedział, no co ty nie wiesz, przecież my w restauracjach tylko w metalowych wypiekamy, dlatego mamy takie dobre. No i tu kolejna tajemnica. Zatem polecam Wam takie kokilki metalowe. Jeśli jesteście ciekawi, jakich wymiarów jest ta moja, no powiedzmy kokilka bądź ten kubeczek do pieczenia babeczki, to na górze jest 7,5 cm, ponieważ ona jest taka stożkowa, bo inaczej byście nie wyjęli tej babeczki. To na dole jest 6,5 cm, a wysokość to też 6,5 cm.
I takich kokilek potrzebujecie 4 sztuki na te składniki, o których Wam opowiedziałam wcześniej. Jeszcze raz wrócę do tego, żebyście pamiętali o tym, żeby przypadkiem nie wpaść na pomysł, że skoro tu jest powłoka nieprzywierająca, to nie muszę smarować. Nie posmarujecie, nie wyjmiecie tej babeczki. A jeśli wpadlibyście na pomysł, stąd sobie tutaj zostawiłam kakao, żeby nie zapomnieć, żeby po posmarowaniu masłem wnętrza obsypać jeszcze gorzkim kakao, ja tak wcześniej robiłam, przyznaję, to nie róbcie tego. Owszem, nie będziecie mieli problemu z wyjęciem tej babeczki, natomiast to kakao powoduje, że ciasto zupełnie inaczej się zapieka, jakby się wysuszało i nie jest to dokładnie to samo, jak kokilka jest wysmarowana tylko i wyłącznie masłem. Co jeszcze będzie potrzebne? No wiadomo, taki robot przyda się, ale jeśli nie macie takiego robota, naprawdę zwykłą trzepaczką też możecie przygotować sobie wszystkie składniki i dobrze wymieszać. Potrzebny będzie rondelek, malutki rondelek z czymś do mieszania, do połączenia czekolady z masłem, miska do przygotowania części składników i albo sitko, albo przesiewacz do mąki, bo mąka oprócz tego, że warto napowietrzyć, bo tutaj nie ma żadnych proszków do pieczenia, sody ani żadnych innych spulchniaczy, to warto też przesiać, żeby ją równomiernie wymieszać z pozostałymi składnikami. Dobrze, myślę, że po długim wstępie znacie już wszystkie zawiłości przepisu i szczegóły i dzięki temu przygotujecie idealną babeczkę lava cake. To ja zabieram się do pracy. Zaczynam od połączenia obu czekolad z masłem. No i żeby je połączyć, trzeba je podgrzać i oczywiście najlepiej jest to zrobić w rondelku. I jeśli będziecie podgrzewali w rondelku, podgrzewajcie na możliwie najmniejszej mocy, cały czas mieszając. Nie doprowadźcie absolutnie tej masy do wrzenia, nie gotujcie jej zbyt długo, bo wystarczy, że się składniki ze sobą połączą. Nawet jeśli zostanie kilka mniejszych kawałków czekolady, to już możecie skończyć to ogrzewanie i odstawić rondelek na bok, żeby ta masa masła z czekoladą już sobie zaczęła powoli stygnąć. Foremki. Te przygotowuję do pieczenia, smarując je masłem. Oczywiście smaruję spód i brzegi, od samego dołu do samej góry. Wszystkie jajka, czyli 3, wbijam do miski, dodaję cukier, przypominam, jest to cukier drobny i zaraz po dodaniu cukru do jajek od razu należy je wymieszać z tym cukrem, bo inaczej jajka Wam się zaparzą. Jeśli używacie miksera, to na najniższych obrotach polecam.
A co to znaczy, że jajka się zaparzą? Gdy cukier dodaje się do surowych jajek i nie wymiesza ich się od razu z tym cukrem, to cukier miejscowo zaczyna szybko się w nich rozpuszczać i wyciąga wodę z białek. Białka zaczynają się wtedy zlepiać, tworzą bardziej taką zwartą i gęstą strukturę. Potem z tego się robi konsystencja taka lekko gęsta, grudkowata i wygląda, jakby się jajka lekko ścięły. No i potem też ciasto nie jest idealne, a w przypadku lava cake powinno być właśnie idealnie gładkie. Niby proste, a warto się zastosować i wtedy będziecie mieli naprawdę świetne, idealne, gładkie ciasto. W międzyczasie wymieszałam jajka z cukrem. Cukier jest drobny, więc się szybko rozpuścił. Nie mieszajcie zbyt długo, tylko do rozpuszczenia cukru. Te jajka też nie powinny Wam się spienić, dlatego też na małych obrotach. Dodaję jeszcze tylko sól, mieszam, to już możecie wymieszać ręcznie. Wracam do czekolady z masłem. Jeśli jej nie zagotowaliście, to mieszanka czekolady z masłem już będzie tylko lekko ciepła i właśnie taka powinna być. Przelewam zatem do czekolady z masłem masę jajeczną z cukrem i solą, mieszam delikatnie i powoli i już tylko samymi łopatkami od miksera, bez używania miksera. Możecie też użyć oczywiście rózgi, ale ja wychodzę z założenia, że skoro łopatki od miksera są już brudne, to nie ma potrzeby brudzić jeszcze rózgi. Po takim wymieszaniu należy koniecznie poprawić, na przykład silikonową szpatułką, zbierając z dna i brzegów garnka czekoladę z masłem. Ostatni składnik to mąka. Mąkę przesypuję do przesiewacza i stopniowo dodaję do masy, delikatnie mieszając wszystkie składniki łopatkami od miksera. Oczywiście na końcu znowu zbieram szpatułką z brzegów i z dna te niewymieszane składniki. Tak przygotowaną masę przelewam do foremek. Ciasta w foremce nie powinno nigdy być więcej niż na 3/4 wysokości tej foremki. Może być też trochę mniej, na przykład 2/3. I co teraz ciasto do piekarnika? A nie, to ciasto powinno teraz 5-10 minut odpocząć, zanim wstawicie je do piekarnika. A piekarnik należy rozgrzać bardzo mocno, bo aż do 200 stopni, najlepiej górna i dolna grzałka, a blachę w piekarniku należy postawić na najwyższej półce, tak aby ta górna grzałka świetnie podczas wypiekania przypiekała ciasto z góry.
Piekarnik się rozgrzewa. Ja już sobie wyjęłam folię spożywczą i recepturki, bo tych wszystkich kokilek, tego całego ciasta nie musicie od razu piec po przygotowaniu w piekarniku. Ono się świetnie przechowuje w lodówce, oczywiście pod warunkiem, że zabezpieczycie je folią spożywczą na przykład. Może to też być woreczek, ale najważniejsze, żebyście po przykryciu jeszcze zabezpieczyli taką na przykład gumką recepturką. Chodzi o to, żeby to ciasto z wierzchu nie obeschło. I tak zabezpieczone ciasto w foremkach przykryte możecie włożyć do lodówki i w tej lodówce może sobie stać nawet 4 dni. Jak będziecie mieli ochotę, wyjmujecie około godzinę przed pieczeniem, żeby ciasto mogło nabrać temperatury pokojowej. Piekarnik rozgrzewacie do tych 200 stopni, dokładnie tak samo jakbyście na świeżo przygotowali ciasto. Oczywiście zdejmujecie folię i recepturkę i pieczecie. I teraz najważniejsze, jak długo piec, żeby osiągnąć ten efekt spieczonych z brzegu ścianek ściętego ciasta i w środku płynnej czekolady. Tak naprawdę musicie przećwiczyć z pierwszą taką kokilką, z pierwszym lava cake we własnym piekarniku. Ja Wam mogę tylko powiedzieć, że w tym piekarniku ta ilość ciasta w tych kokilkach u mnie się zapieka przez dokładnie 8 minut. Także jeśli nie będziecie zadowoleni z efektu pierwszego wypieczenia, to w zależności od tego, czy będziecie chcieli mieć bardziej ścięte ciasto, czy więcej tej płynnej czekolady, to wydłużacie albo skracacie ten czas pieczenia. No i to tyle. A ja widzę, że mi piekarnik już się rozgrzał do tych 200 stopni. Zatem szybko otwieram piekarnik, wkładam kokilkę na samą górę, na sam środek, zamykam i ustawiam od razu czas na te 8 minut. Jeśli byście chcieli podać lava cake na przykład z lodami, to pamiętajcie, żeby te lody wyjąć też chwilę wcześniej, bo jeśli macie mocno zmrożone, to ciężko będzie z nimi walczyć. I one już powinny czekać na talerzu, jak będziecie wyjmować taką babeczkę z piekarnika. Możecie też babeczkę podać z owocami sezonowymi, najlepiej malinami. No teraz akurat, kiedy kręcę ten film, nie ma już świeżych polskich, dobrych malin, zatem u mnie dzisiaj będą tylko lody śmietankowe albo waniliowe. Jeszcze zaraz zobaczę, co mam w zamrażalniku i tak będę dzisiaj podawać. Ale jeszcze muszę chwilę poczekać. No i minęło 8 minut, zatem odziewam się w rękawice, to ważne, i wyjmuję.
Ciasto odrobinę wyrosło, ale to nie jest nic strasznego. Natomiast na środku będziecie mieli taką półpłynną wersję. Tu Wam pokażę, jak to wygląda, ale zupełnie się tym nie przejmujcie, bo to takie ma być, jeśli chcecie mieć dużo płynnej czekolady w środku. I teraz jak przekładać? Najlepiej, najprościej, najwygodniej i najbezpieczniej przyłożyć sobie talerzyk w miejscu, w którym chcecie, żeby była wasza babeczka i po prostu odwrócić. I teraz wystarczy zdjąć górę, dołożyć gałkę lodów, na przykład. No to teraz zobaczcie, jak wygląda w środku po przekrojeniu. O, już nawet mi dołem wypływa czekolada. Jest mnóstwo płynnej, gorącej czekolady. Jak dla mnie w tej formie z dużą ilością płynnej czekolady i lekko ściętymi bokami jest to idealna wersja lava cake. Wy natomiast możecie ją piec jeszcze dłużej albo nawet krócej. Wtedy będziecie mieli mniej spieczonego ciasta. Chociaż myślę, że tutaj tego ciasta dużo spieczonego nie ma. Robicie jakie lubicie, jak chcecie i kiedy chcecie. I zawsze macie małe, pyszne co nieco w domu, w lodówce. Życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia.